Dlaczego jest święto Bożego Narodzenia?
Dlatego, żeby się uczyć miłości do Pana Jezusa.
Dlaczego wpatrujemy się w gwiazdę na niebie?
Dlatego, żeby podawać sobie ręce.
Dlaczego śpiewamy kolędy?
Dlatego, żeby się uśmiechać do siebie, dlatego, żeby sobie przebaczać.
Witam Państwa serdecznie. Przed nami Boże Narodzenie, święto dla polskich rodzin bardzo ważne, jak i wyjątkowe. Ważne, jak i wyjątkowe.
Jednym z najpiękniejszych zwyczajów bożonarodzeniowych jest śpiewanie kolęd. Chyba żaden z narodów nie może się pochwalić takim bogactwem tych pieśni, jak naród polski. Większość z nich to przekazywane przez tradycję utwory, których autorów na próżno szukać wśród znanych poetów
Szła kolęda w noc grudniową, pukała do drzwi i wołała, żeby ludzie do stajenki szli. Dziecko małe, maluteńkie przyszło na ten świat, a w stajence ściany cienkie i dziurawy dach.
Poważną anioł pasterzom mówi, jak i wesołe pieśni, nieraz nawet robaczne.
XVII wieku. Złotym wiekiem polskiej kolędy jest wiek XVII i pierwsza połowa wieku XVIII. W tym czasie polska twórczość kolędnicza wznosi się na najwyższe szczyty i w tym też czasie polska kolęda mająca swe źródła w Czechach ulega całkowitemu spaniu.
By domy wasze dekorowała miłość, życzliwość i nadzieja. Niechaj światło choinki, symbol radości z narodzenia Jezusa, oświetlało zawsze wasze życie i pozwalało odnaleźć właściwą drogę. A przez cały rok od poniedziałku do niedzieli niech was wszystko łączy, nic zaś niech nie dzieli. Niech ta gwiazdka betlejemska, która świeci wam o zmroku, zaprowadzi was do szczęścia w 2011 roku.
Serdecznie i gorąco chciałbym podziękować za wzorowe pełnienie funkcji przewodniczącego samorządu uczniowskiego Janowi Stanisławowi Bukowskiemu. Mam nadzieję, że to doświadczenie, które zdobyłeś, prowadząc samorząd, zaowocuje w przyszłości. Kochani, czego Wam życzyć? Wiem, czego Wam nie będę życzył. Nie życzę Wam pieniędzy, ponieważ jeszcze nie spotkałem kogoś, kto by powiedział, że ma dość pieniędzy, a więc byłoby to życzenie nie do spełnienia. Nie życzę Wam rozumu, bo właśnie, jak powiedział kiedyś bardzo mądry królewski błazen, że Bóg najobficiej obdarował ludzi rozumem, bo przecież nikt na jego brak się nie uskarża. Wszyscy są najmądrzejsi. Życzę Wam tylko tego, co jest do spełnienia, co zależy tylko i wyłącznie od nas. I jak myślę o tych życzeniach, to zawsze przypomina mi się fragment jasełek, w których sam brałem udział. Już to kiedyś tutaj mówiłem, ale powtórzę. W domu była kasa, ważnych pełno gości, ale dom był pusty. Nie było w nim miłości. I tej miłości, przyjaźni, wsparcia od Was i dla Was, od Waszego otoczenia, od Waszych najbliższych, żeby te święta były pełne spokoju, były w pełni radosne, a w nowym roku obfitości, żeby Wam nie zabrakło tego, co jest potrzebne w życiu codziennym do funkcjonowania godziwego i byście nie stracili zapału w pomocy innym, tak jak to zrobiła pierwsza A wczoraj i dzisiaj.
Wystarczyło hasło, wystarczyło powiedzenie, że kolega jest w potrzebie i stanęliście naprawdę na wysokości zadania, mówiąc brzydko, ale pokazaliście, że kochacie bliźniego. Za to Wam dziękuję, za ten przykład staranności i szybkiej reakcji i należą się Wam za to brawa. I wszystkim życzę zatem zdrowych, wesołych, spokojnych świąt. Dziękuję bardzo. Przekażcie te życzenia również swoim rodzicom.